Wandalin Strzałecki, autor, też jeden z tych takich mniej znanych, nie najlepszych, ale takich przyzwoitych, że tak powiem, malarzy. Że tutaj jest widać spotkanie rodzinno-towarzyskie, żegnają młodego człowieka, który wybiera się do powstania. I damy, i dzieci, i zwierzęta, pieski. Takie sielankowy czas wydawałoby się przed dworkiem, a żegnają i może już nigdy nie zobaczą się. I teraz następny. Przejście przez granicę. Artur Grottger znowu. Artur Grottger głównie grafik, ale i tych obrazów olejnych, a to jest jeden z nich. Trochę właśnie namalował. Młoda dziewczyna, taka jakby łączniczka, już z późniejsze łączniczki właśnie. Stąd młoda dziewczyna w stroju ludowym pomaga powstańcom, przechodzi przez granicę, patrzy, rozgląda się, czy nie ma nikogo. Zbliża się ostrożnie do tego słupa granicznego, a zwisający obok bluszcz to jest symbol nieśmiertelności. Tu ten bluszcz wnosi nadzieję, że trud powstańczy nie będzie daremny. Stąd ta symbolika tego bluszczu. Do Królestwa Polskiego przydzielali się młodzi Polacy z Galicji i Prus, a także wielu cudzoziemców z Francji, Włoch, Węgier i Niemiec, żeby zasilić powstańcze szeregi. Stąd mamy tyle tych francuskich rysunków, grawiur. Widzieli Państwo powstańczy szpital i tak dalej, bo często to byli młodzi, zapaleni ludzie, którzy chcieli nam pomóc walczyć, a jednocześnie, jeżeli byli obdarzeni talentami, to korzystali i rysowali.
Ale ona nie jest sama, nie? Bo tam jest jakaś postać za nią.
Mhm. Tak, z tyłu.
Przy pomocy kogoś.
No tak, ona przeprowadza Ślisko.
Tak, tak, tak.
Widać.
Mhm.
Nie, no, sama nie idzie razem.
Mhm. Mhm, mhm. Tutaj widoczna jest, trochę ciemna, ale jest widoczna.
Nie.
Mhm. Jesienią 1863 roku, kiedy powstańców ogarniało już zwątpienie, dyktatorem mianowano ziemianina ze Żmudzi Romualda Traugutta, który miał doskonałe kwalifikacje, był zawodowym wojskowym, oficerem wojsk inżynieryjnych, specjalistą wysokiej klasy. I teraz, ponieważ w tytule mamy i rzeźbę, a rzeźb jest tu najmniej, będziemy mieli rzeźbę drewnianą. Głowę Romualda Traugutta, ostatniego dyktatora powstania. No, rzeźbiarz nieznany, niejaki Bylewski, ale nie jest to dla nas to istotne. Z drewna.
Delikatny, przystojny. Twarz, którą wszyscy znamy. Traugutt chciał przekształcić partyzantkę w regularną wojnę, ponieważ był, tak jak mówiłam, wojskowym wysokiej klasy. I próbował wprowadzić jednolitą organizację powstańczego wojska. Pragnął utrzymać powstanie przez zimę 1863 roku, a wiosną wezwać cały naród do decydującej walki. Tymczasem gromadził broń kupowaną ze składek narodowych. Wśród powstańców było wielu artystów, zwłaszcza malarzy, spośród których dwaj zostali podczas bitew trwale okaleczeni. Ja tutaj nie mam ich ilustracji, ich tych dzieł, dlatego że stosunkowo niewiele związanych z powstaniem tworzyli i nie wszystko się zachowało, ale muszę o nich wspomnieć. Słynny brat Albert, czyli Adam Chmielowski, późniejszy święty właśnie, święty Albert, tak? Jako osiemnastolatek stracił nogę w powstaniu, co utrudniało mu na przykład bardzo wdrapywanie się po schodach do położonej na wysokim piętrze pracowni. A dlaczego tak wysoko? Bo było najtaniej. Więc musiał kuśtykać na górę. I drugi, mniej znany, Ludomir Benedyktowicz, który miał większego pecha, bo był młodziutki tak samo, jak nie miał jeszcze 20 lat. I kozak na polu walki jednym ruchem szabli obciął mu obie ręce. I Ludomir Benedyktowicz sobie zrobił taką protezę, w ustach trzymał patyczek z pędzelkiem i tak malował. To nie był najwyższej klasy, bo wszystko w głowie się zaczyna, <laughs> mówi się. Dlatego Beethoven mógł być głuchy, prawda? To nie był najwyższej klasy malarz, ale to był dobry malarz i pozostawił bardzo dużo Ludomir Benedyktowicz, bardzo dużo ciekawych i obrazów, i grafik. W każdym razie był też poetą, był też teoretykiem sztuki. W każdym razie warto tych malarzy, plastyków powstania styczniowego sobie zapamiętać. Mimo że akurat tutaj nie mam ich ilustracji, bo nie były związane akurat te, które mogłam zeskanować z powstaniem. No tutaj jest bardzo poruszający obraz, trzy pokolenia, Antoni Kozakiewicz, jeden z takich średnich malarzy. I tutaj trochę widać, choć jest ciemno, trzy pokolenia. Jeszcze żyje najstarszy, dziad. Tutaj leży jego syn, już zabity. A tutaj jest wnuk, nie bardzo to widać. Młodziutki. Także, o, tutaj, tak, trochę już udało się podnieść. Tutaj chłopaczek młodziutki, czyli trzy pokolenia poszły do powstania.
A także tu trochę widać syna i ojciec najstarszy, czyli prawdopodobnie kilkunastolatek, trzydziestoparo, czterdziestoparolatek i sześćdziesięcioparo, siedemdziesięcioparolatek, który jeszcze żyje. Tak, trzy pokolenia. A tutaj obraz Jana Sobeckiego, Rozdziobią nas kruki wrony. A wyraźna aluzja, prawda, do Żeromskiego, do tytułu nawiązuje. Mamy sprawców tego mordu oddalających się. On już i koniec. On już nie powalczy. Bardzo znamienny obraz Grottgera znowu, Artura Grottgera, znowu olejny, pojednanie. Pojednanie. Na polu bitwy. Oni już nie będą z tobą walczyć. Pojednanie. Troszkę powiększę, ale widać, prawda? Nie mogąc zlikwidować polskiej partyzantki działającej na terenie Królestwa Polskiego, Litwy i Wołynia, Rosjanie podjęli akcje pacyfikacyjne oparte na stosowaniu terroru i zasady odpowiedzialności zbiorowej. Mnożyły się publiczne egzekucje, kontrybucje, palenie całych miejscowości, konfiskaty majątków i masowe zsyłki na Syberię. I już tutaj się zaczynają represje popowstaniowe, które chcę Państwu pokazać w plastyce. To jest bardzo niewyraźne, ciemne. Taki obraz też był. Rozstrzelanie powstańca na stokach Cytadeli. Antoni Piotrowski. Notabene pochodził z chłopów. W tamtych czasach trudniej było wiele, syn wójta. Uczeń później, uczeń znakomitych malarzy i bardzo zdolny. W każdym razie tutaj można zobaczyć troszeczkę Jak rozpacz kobiety nad rozstrzelanym powstańcem, bliskim jej. Troszeczkę może jakoś widać jasna koszula biała wśród tej ciemności. To jest po prostu chyba reprodukcja niezbyt wielka. Tak. I tutaj cytadela w głębi budynki. A tutaj zdjęcie. Młoda kobieta w żałobnym stroju patriotycznym, która pozuje do portretu w zakładzie fotograficznym. I ze względu na to, że rama lustra jest opleciona sznurem, pokażę Państwu zbliżenie. Chciałam to Państwu pokazać. Bo ten sznur stanowi aluzję do egzekucji przez powieszenie wykonywanych przez Rosjan na powstańcach, albo po prostu do niewoli. Sznur oplatający ramę lustra tutaj u góry. Bo to jest zdjęcie z epoki. Obraz w Cytadeli Warszawskiej, czyli już zaczynają się represje. Już walki się musiały skończyć, zaczynają się represje. Obraz Cytadeli Warszawskiej to jest pocztówka z obrazem Tadeusza Rybkowskiego w Cytadeli Warszawskiej. Oczekiwanie na wyrok i karę. Powstanie styczniowe poparła międzynarodowa opinia publiczna, zwłaszcza francuska. We Francji zbierano składki na rzecz powstania, urządzano demonstracje. Cesarz francuski Napoleon III Bonaparte zwrócił się do cara, żądając autonomii Królestwa Polskiego. Powstańcom sprzyjała także Szwajcaria, Hiszpania, Portugalia, Szwecja, Imperium Osmańskie. Londyńscy demokraci zorganizowali wyprawę morską na pomoc powstańcom. Parowiec ze 185 ochotnikami i bronią. Został ten parowiec jednak internowany wskutek nacisków Rosjan w Malmö. I jeszcze pokażę Państwu taką grawiurę właśnie francuską, w związku z Francuzami, którzy u nas działali, Święcone w lesie. Że mamy tutaj Wielkanoc leśną, święcone w lesie.
Rzecznikiem sprawy polskiej był włoski rewolucjonista Garibaldi, a także Węgrzy, no jak zwykle Węgrzy, nasi bratankowie. W obozie Polaków, przepraszam, w obronie Polaków wystąpił papież Pius IX, apelując do Austrii i Francji o pomoc dla Polski. Potępił też cara rosyjskiego za prześladowanie Polaków i religii katolickiej na ziemiach polskich. Bo była religia katolicka bardzo prześladowana, zwłaszcza unici. Za chwilę pokażę Państwu w związku z tym ilustrację. Obrona cerkwi unickiej w Pratulinie przed carskim wojskiem. Tutaj mamy, o, z lewej widzą Państwo rosyjskich żołnierzy. Tu z lewej strony i powiększę. Może tak, będzie go lepiej widać, nie powiększę. To jest obraz malarza, który się nazywa Walery Eliasz Radzikowski. Eliasz, nazwisko przybrane w trakcie przez jego przodka. Nie będę już wyjaśniać, bo nie jest to historia sztuki. No my pod innym kątem to oglądamy. W każdym razie nazywał się autor Walery Eliasz Radzikowski, dwojga nazwisk. Tutaj mamy na obrazie Wincenty Lewoniuk i 12 jego towarzyszy, to są błogosławieni męczennicy uniccy. Rosjanie wskutek apelacji papieża, o której przed chwilą mówiłam, zaostrzyli jeszcze represje wobec katolickiego i unickiego duchowieństwa. Wręcz odwrotny skutek to odniosła apelacja papieska. Prusy zawarły układ z Rosją o wzajemnej pomocy w tłumieniu polskiego powstania. Austriacy wraz z Prusakami konfiskowali na granicy broń kupioną przez powstańców na zachodzie. Notabene, tak jak mówiłam Państwu, Artur Grottger, mimo że nie walczył, ale właśnie on też umożliwiał im kupienie tej broni, bardzo pomagał. No niestety część jej przepadała na granicy z powodu umów austriacko-pruskich. Także tu mamy bardzo mało znane, prawda, fakty. <laughs> Nie uczyli nas tego. <laughs> Nie, z historii właśnie. Jak to wyglądało.